Jezu, ufam Tobie. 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 Jezu, ufam Tobie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie, pragniemy wcześniej niż przed godziną właśnie piętnastą pomodlić się, uwielbiając Twoje miłosierdzie. Dzisiaj dużo też było, było też mówione na ten temat, na temat Twojego królowania, które jest pełne miłosierdzia. I pragniemy, żeby Twoje królestwo jeszcze bardziej było widoczne w nas i, i poprzez nas, bo jesteś królem naszym. Jesteśmy dumni, że mamy tak wspaniałego króla nad sobą, cudownego, pełnego chwały i piękna. I chcemy modlić się za tych, którzy konają teraz, za dusze czyśćcowe, za zatwardziałych grzeszników, za naszą ojczyznę, która jest oddana Tobie właśnie jako królowi. Kilka lat temu ten akt dokonał się. Nasi biskupi, władze państwowe dokonali, więc też, też jesteśmy wdzięczni, że właśnie Twoja opatrzność przewidziała to wydarzenie, Twoje miłosierdzie, więc jeszcze bardziej niech się rozlewa na naszą ojczyznę, na Polaków, na całym świecie. I jak, jak zwykle również dodajemy intencję modlitwy za tych, którzy prosili nas o modlitwę, e, szczególnie w tym miejscu do Ciebie, Panie, przez Maryję, Matkę Miłosierdzia. I jeszcze fragment z e, dzienniczka świętej Faustyny.
Niezmiernie mi jest miłe Twoje postanowienie zostania świętą. Błogosławię wysiłkom Twoim i dostarczę Ci sposobności do uświęcenia się. Z wielką ufnością zanurzaj się cała w moim miłosierdziu. I jeszcze słowa, tak, jestem pod wszystkimi postaciami jeden, jeden i ten sam. Ale nie wszystkie dusze przyjmują mnie z tak żywą wiarą jak Ty, córko moja. I dlatego nie mogę tak działać w duszach ich, jak w duszy Twojej. Msza święta, którą odprawił ksiądz Sopoćko, byłam na niej obecna, podczas której ujrzałam małego Jezusa, który dotykając jednym paluszkiem czoła tego kapłana, rzekł do mnie: myśl jego jest ściśle złączona z myślą moją, a więc bądź spokojna o dzieło moje. Nie dam mu się pomylić, a ty nic nie czyń bez jego pozwolenia. Pan napełnił duszę moją wielkim spokojem o całość dzieła tego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, sławionaś Ty między niewiastami, owoc żywota Twojego Jezus, Święta Mario, Matko Boża, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, rodził się z Maryi Panny, pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla I całego świata.
Ojcze miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Nasze błaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Nasze błaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Nasze błaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej Męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie.